Dzień dobry. Dzisiaj będę piekła takie kiełbaski, takie wuszciki. Widzicie sa? To są niemieckie wuszciki we cieście francuskim. Um, no, to będą niemiecko-francuskie, śląskie wuszty. A potem z tego zrobię taki fajny świąteczny wieniec. No. Patrzcie i podziwiajcie. Ja samo takie małe wuszty, to są Nürnberger wuszciki. Ja już ich nie znajdę, ale chyba to jest bardzo dobre. Tu mu ciasto francuskie, to jest z Lidla. I teraz tak, no przód musimy te kiełbasy wszystkie wyciągnąć. Tu mu te ciasto francuskie, to jest gotowe. Teraz się to trzeba potnąć na tak centymetr szerokie paski. Tak. Teraz każdą kiełbaskę zawijamy. Tak. Tu troszkę ustawić. Piekarnik już mu włączony na dwieście stopni, góra dół, bez termobiegu. Nie wiem, bana to tak piekła dziesięć dwanaście minut, to trzeba potem obejrzeć, jak, jak wasza kiełbasa baje taką brunotną, fajną, to możecie wyłączyć. Teraz to tu do piekarnika. Mazać tego nie baję, bo to baje brunotne same od siebie, tak. No, potem wam pokażę dalej. Moje wuszty są tak już upieczone. Tak się moje wuszciki upiekły już. Ja to miała tak gdzieś pół godziny w piekarniku, bo mi to nie chciało się brunotne zrobić, te ciasto. To się da na okrągłą formę. Ja to mogła zaraz w tej okrągłej formie piec, ale nie przysłała na ta idea. Jeść możecie jak i ciepłe, jak i zimne. Jak i ciepłe, to je lepsze. No, myślę, że wam się podobało zaś. I do następnego razu. I cześć! Dzień dobry. Dzisiaj pieka z wami takie kiełbaski, już tu zjadła pół. Um, one są zawijane we francuskiej ce-, one, Dzień dobry, ja już tu jam. Dzisiaj pieka z wami takie francus... francuskie. Dzień dobry. Dzień dobry.